Możesz odzyskać od banku nawet kilka tysięcy złotych opłaconego ubezpieczenia pomostowego. Jeśli zamierzasz zaciągnąć kredyt hipoteczny lub zaciągnąłeś go niedawno, a sąd jeszcze nie zdążył wpisać hipoteki na rzecz banku, właśnie wyszła ustawa, dzięki której odzyskasz koszt ubezpieczenia pomostowego. Na początku krótko o samym ubezpieczeniu. Banki chcą, by nasze zobowiązanie z tytułu kredytu hipotecznego było wpisane w księdze wieczystej nieruchomości, którą kupujemy na kredyt. I do momentu wpisu hipoteki na rzecz banku płacimy właśnie ubezpieczenie pomostowe. Takie ubezpieczenie zabezpiecza bank, ale jego koszty ponosimy my. A ponieważ w wielu miastach na taki wpis trzeba czekać nawet kilkanaście miesięcy, w kieszeni banku z tytułu ubezpieczenia lądowało do tej pory nawet kilka tysięcy złotych. W praktyce sądy prawie zawsze dokonywały wpisu, dlatego banki niewiele ryzykowały. O jakiego rzędu kwotach tutaj mówię? Cóż, sprawdziłam to na przykładzie ofert z naszego comiesięcznego rankingu kredytów hipotecznych. Ubezpieczenie pomostowe płaciliśmy jako część odsetek. Banki po prostu podwyższały nam oprocentowanie w okresie oczekiwania na wpis hipoteki. No i przykładowo w ING było to niewiele, było jakieś 0,05% ekstra do kosztów odsetek, ale już w Citi było to 1,3% kwoty kredytu. I przy kredycie na kwotę 400 tysięcy złotych roczny koszt ubezpieczenia pomostowego mógł wynieść nawet 5200 złotych. No więc mówimy tutaj o sporych kwotach. Im wyższa kwota kredytu, im wyższa stawka ubezpieczenia pomostowego i im dłuższy okres oczekiwania na wpis, tym więcej płaciliśmy do banku i tym więcej zwrotu teraz otrzymamy. Co musisz wiedzieć? Zgodnie z zmianą ustawy o kredycie hipotecznym, gdy tylko sąd dokona wpisu do księgi wieczystej, powinniśmy od banku odzyskać całość kwot pobranych na poczet ubezpieczenia pomostowego. Zwrot otrzymasz, jeśli zaciągnąłeś kredyt hipoteczny od 17 września 2022 roku i po tej dacie, lub nawet jeśli kredyt zaciągnąłeś wcześniej, czyli przed 17 września, ale jeśli sąd do 17 września nie dokonał wpisu hipoteki na rzecz banku w księdze wieczystej. Ten zwrot otrzymasz w terminie 60 dni od dokonania wpisu i przewidziane są dwa sposoby zwrotu. Albo bezpośredni zwrot pobranych kwot, więc powinieneś otrzymać po prostu wpływ na konto, albo zaliczenie kosztów ubezpieczenia pomostowego na poczet spłaty kredytu hipotecznego. W ustawie nie ma informacji o tym, że musimy składać wniosek do banku. Po prostu ustawa nakłada na bank obowiązek dokonania zwrotu. Jak to będzie wyglądało w praktyce? Zobaczymy pewnie w najbliższych tygodniach. Wydaje się, że banki powinny dokonać zwrotu automatycznie. Przy tych kwotach warto jednak trzymać rękę na pulsie i sprawdzić, czy faktycznie taki zwrot otrzymaliśmy.
To tyle ode mnie. Na blogu czeka na Was artykuł na temat ubezpieczenia pomostowego, w którym możecie sobie poczytać o najważniejszych zmianach, które ta nowelizacja ustawy wprowadziła. Jeśli szukacie aktualności z rynku nieruchomości i kredytów hipotecznych, co miesiąc na blogu publikujemy ranking kredytów hipotecznych, w którym znajdziecie takie szczegółowe informacje o ofertach banku, najtańsze oferty banku. A jeśli dopiero rozważacie zaciągnięcie kredytu hipotecznego, zachęcam Was do tego, żeby w pierwszej kolejności zdobyć na ten temat odpowiednią wiedzę. To Wam zaoszczędzi mnóstwo pieniędzy i w tym może Wam pomóc kurs kredyt hipoteczny.